Czuję się jakbym umarł i przy tym takim, jakby to nazwać. Dobra, koniec pierdolenia, czas wziąć się za coś. Ja mam jakieś kurwa zwidy. O chuj tu chodzi, czyżby ten sen? To nie może być prawdziwe, to pewnie moja wyobraźnia. Dobra, czas zejść na dół. Ej, mamo, sprawa jest. Też mam sprawę, zacznę jako pierwsza. Wypierdalasz z tego domu, sprzedaliśmy wszystkie rzeczy, które miałeś i dajemy ci na wylot z domu. Hola. Hola, czekaj, ale czemu mam wypierdalać z domu? Co takiego zrobiłem? Skończyłeś szkołę, masz 19 lat, to jasne, że musisz iść na swoje, nie będziemy trzymać darmożada. Dobra, dobra, kurwa, daj bynajmniej się zebrać i wziąć trochę swojego. Masz 2 godziny na to, lepiej dobrze to zorganizuj.
Halo, co tam trzeba, Barney? No jestem pod tym blokiem, co mówiłeś. I mam wejść po prostu. No tak i zapytaj, czy są wolne pokoje, jak się coś nie znajdzie, jest jeszcze inna opcja. Co się na mnie tak gapisz, jakbyś chciał mnie wyruchać? Wyruchać pana. Nie skądże chcę zapytać, czy ma pan wolne pokoje. Jak nie baba, to myślałem, że chłop. A jeśli chodzi o pokoje, to mamy. O kto poproszę jeden. A tak swoją drogą wy w tym Podlasiu macie gorąco. Pierdoli pan, nie jest tak tu wace gorąco. Pójdę po klucze do pana mieszkania. Ma pan tutaj się jeszcze podpisz. I proszę zapłacić za wynajem 700 polskich złotych. Ciekawa winda, która się rusza. Na pewno się nie zawiesi. Chyba ten pokój na lewo. Pustawo tu trochę. Gdzie ja kupię meble i czemu trzymam palec wskazujący, jakbym sugerował poderżnięcie gardła? Mam pomysł. Widziałem przy zameldowaniu bazarek.
Witaj, młody człowieku, w czym mogę ci pomóc? Znajdziesz u mnie wszystko, czego potrzebujesz. Od zwłok do grobów i jeszcze więcej. I także po mojej prawej możesz pójść do kusownika, czy jak to ludzie nazywają Giseli, mój przyjaciel upolował dobre gołąbki. No panie, jakby sprawa prosta, potrzebuję mebli do swojego mieszkania, bo nowy jestem w kamienicy wielkich. Zauważyłem, nie rozpoznaję twojej twarzy, czuj się jak u siebie w tym małej wsi. No panie Barneru, ładnie się pan wykupił, a jeśli pan chce, to mogę po furgonetkę pójść, to przywiozę panu i zaniesiemy panu na mieszkanie. Dobra, możemy tak zrobić, tylko zobaczę stragan z kusownikiem. Jasne, iść, tylko pójdę po te moje auto. Dziadek, co ty tutaj robisz? Barney, co jest kurwa, czemu jesteś tak daleko od domu? Bo twoja adoptowana córka mnie wyjebała, ale co ty tutaj robisz? Czekaj kurwa, co? Zosia cię wyjebała. Czyli tak cię potraktowała, nie tak ją wychowałem. No też jestem nią zawiedziony. Przez nią miałem 2 godziny na wyprowadzkę, a teraz pracę szukać muszę, bo mam 8000 zł, nie na długo to wytrwa. Mogę ci dać lokację na pracę, ale jest tam typek, którego niezbyt lubię. Naburmuszony mieśniak. Powiem ci, no przyda mi się jakakolwiek praca, mam wyjebane, czy mnie wkurwia, typ pracuje dla kasy. Ty Barney, wsiadaj, jedziemy do ciebie. Dobra, jadę zrobić swoje, jakby co, mieszkam na drugim piętrze, lewy pokój.
Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Młody, taką fuszerkę jeszcze nigdy nie zrobiłem, a ty to już przekroczyłeś moje limity. Też jestem zdziwiony nigdy, żem nie myślał, że zrobię to tak szybko. No to co młody, zbieram się już, kup se coś do jedzenia. Dobra, to czas iść zobaczyć robotę. Gadałem z dziadkiem, gdzie jest ten typ i co wiem, że robi przy mechanice. Dobrze, że mam papiery na to, ale trochę to daleko, muszę autem pojechać, póki jest godzina jeszcze taka. I to ma być moje potencjalne miejsce pracy. No i jak widzisz, jestem ujebany cały na fioletowo jak auta. Straty finansowe są, jakiś idiota od wypożyczalni wjebał mi się z bandą ćpunów i zdemolowali mi całego mechanika, nie wybaczę im tego. A tym bardziej temu zjebowi, co zniszczył mi PR, ludzie myślą, że im to zrobiłem. Współczuję ci tym bardziej, że te starty są w tysiącach. A tym bardziej twoje auto ucierpiało, bo jest zniszczone całe, a wywaliłeś na nie aż 20 tysięcy. Pożałuję za to, co mi uczynił skurwiel, będzie zbierał zęby z podłogi. Cześć, chyba nie w porę przychodzę. Właśnie o wilku wcześniej mowa. Poznaj mojego wnuka Barney'a Big Dragona, ale ty wiesz, że ciężko będzie go zatrudnić w tej sytuacji. Ale za to mogę go wynająć do czegoś. Szef może mi tam coś zlecić, bynajmniej zyskam pewnie trochę gotówki.
Chłop zabunkorwał się jak na wojnę, chociaż sam jestem ubrany przez szefa jak na wojnę. Co teraz by tu zrobić? A no przecież szef mechanika dał mi granat farbowy, bynajmniej tak mi powiedział. O kurwa, to był prawdziwy granat, muszę stąd spierdalać, zanim przyjedzie policja albo typek z bronią. Mam nadzieję, że mój wnuk nie trafił za kratki przez ciebie. A ja mam nadzieję, że wysadził jego auto, o które prosiłem. Jak on nie wiedział, że to granat odłamkowy. Pewnie się domyślił, że to granat odłamkowy, nie ma takiego modelu z farbą, co mi wiadomo, musiał być skończonym kretynem, by się nabrać na taki żart. Czy ktoś mi wyjaśni, czemu miałem zwykły granat? Ja pierdolę, a nie mówiłem. Masz kasę, młody, jakby co możesz iść do siebie, czy co ty tam masz robić? A tak z ciekawości zapytam, czemu szef wygląda jak nie szef. A mam taki sprzęt od znajomego, który zmienia wygląd, ale się coś popsuło i nie mogę wrócić do pierwotnej postaci. Ale mi ono pasuje, czuję, że mogę coś pichcić. Dobra, to idę do siebie.